Dziewczyny, mam dla Was propozycję płaszcza na lżejszą kieszeń, płaszcza typu teddy bear baranek. I tutaj chciałabym właśnie poruszyć jedną bardzo ważną kwestię, czyli elementów, za które nie warto przepłacać, a do których warto dołożyć. Dzisiaj będzie o tym, gdzie nie warto przepłacać, czego przykładem najlepszym jest taki płaszczyk typu miś, baranek, różnie to nazywamy. Takie płaszcze, te struktury wykonane są z poliestru, dlatego tutaj, jeżeli widzicie cenę za tego typu płaszcz pięćset, siedemset, osiemset i więcej, no to raczej ja bym Wam odradzała i to nie będzie e, dobra inwestycja, to nie będzie rozsądny wybór. Natomiast ja przygotowałam dla Was tutaj ofertę w pięknym, uniwersalnym beżu z pięknymi brązowymi e, guzikami. Ile ten płaszczyk kosztuje? sto czterdzieści złotych. Dlatego uważam, że to jest rewelacyjna cena, rewelacyjna oferta. Jak najbardziej, jeżeli taki płaszcz macie ochotę na taki płaszcz, podoba Wam się, to myślę, że to będzie rozsądny wybór.